Lejemy.
Czekaj, czekaj, daj mi się wyjść, bo to zaraz chlupnie i...
<laughs> No, dzień dobry, witam wszystkich. Ogólnie między filmami jest jeden dzień przerwy. Wczoraj, wczoraj nie nagrywałem, bo tak w sumie za dużo się nie działo. No, wywoziliśmy, yy, brat wywiózł pięć beczek gnojowicy, yy, bo już szambo nam się zaczęło wylewać. No i wylaliśmy na, na takie pole, co i tak będzie uprawiane. Także to nie było aż tak szkoda, jak szpury się porobią. Wstępnie tam pięć beczek, żeby było, no żeby... Kurde, nie mogę rękawiczek znaleźć. Mówię pięć, pięć beczek, żeby, żeby obniżyć poziom w szambie. I ten. I żeby to w miarę spływało. Dzisiaj mamy w miarę fajną pogodę, porównując do wczoraj, bo wczoraj kropiło cały czas. E, Tutaj kilka słów odnośnie wysłotek, bo tu się kilka osób pytało. No wysłodki nie są najlepsze. Zapach w miarę dobry mają. Od góry możecie zobaczyć, jest, jest trochę zepsutego, no nie wiem, pięć centymetrów. Ale tak jak tu, nie wyglądają najgorzej. Bo to ogólnie te wysłodki, one już jak przyszły, nie były naj, najlepsze. No tu źle to wygląda, bo mi się ta ściana zsuwa za każdą razą. Te wysłodki nie wiem, czy to te z tych buraków ze Szwecji, czy co. Takie, nie wiem, dziwne są. Ale ogólnie nie grzeją się na razie, bo jest w miarę chłodno jeszcze. Dlatego otworzyłem tą pryzmę, bo ona jest duża, żeby mi się latem, jak ciepło będzie, nie grzała. Na lato mam tutaj tą pryzmę, która yy, ten bardzo dobrze wyszła, bo czuć to tutaj, jak się wciska, jest twardo, nie jest o, takie obślizgłe, bo jak jest obślizgłe, to jest takie miękkie, jak się wdepnie, a tu jest twardo, także naprawdę dobrze się ukisiły. Eee, no i wczoraj, wczoraj nie mogliśmy z ogrodzeniem dalej ruszyć, bo betoniarki nie mieliśmy. Ale już, już wieczorem znajomy przywiózł mi betoniarkę.
Bo kurde, gdzieś jeszcze tą czerwoną mieliśmy, a już teraz nie wiem, gdzie ona jest. Bym musiał... Nie wiem, dobra, nieważne. Eee... Prawdopodobnie wiem, jak wygląda ten cement tu na górze, ale dla pewności jeszcze sprawdzę, eee, jak on wygląda. Bo wiadomo. Kurde. No wiadomo, było pod dachem, ale coś czuję, że, że już ten do użytku raczej się nie nada. Zobaczymy. No, wrzucimy to do betoniarki, żeby się tego pozbyć. Ale no to już się praktycznie nie nadaje. Kurde, wiedziałem, że tak będzie. Chociaż tu jeszcze, tu jeszcze nie jest najgorzej. No z brzegu, może te w środku worki też będą lepiej. Się rozkrusza to. O. I tak się dobrze przechowało. Dobra, będziemy to dosypywać jako dodatek. No, nasza betoniarka. Tak to wygląda. Wszystkie łapy jeszcze są. Chyba będzie chodzić. Dobra. Muszę jechać najpierw po cement i wtedy ten. Wezmę to, rozsypię. Kurde, cała kamera już w cemencie. Zobaczymy, może nie będzie aż tak źle z tym cementem. To wezmę do pieca. No te słupki to one się nie chcą palić. Trzeba by było je, nie wiem. Najlepiej jakby jakąś taką ten rozdrobnił je, to by może przeschły. A tak to nie chcą. Dobra. Biorę tę szóstkę, odczepię.
Wezmę przyczepę, pojadę po cement. Wtedy zaczepiamy do betoniarki i zaczynamy robić. To już wracam, ale tutaj przejeżdżamy obok mieszanki gorzowskiej. Naprawdę fajnie wygląda. Już zaczyna rosnąć. Pogoda sprzyja. Ładnie ciemnozielona. Także no, w kwietniu pierwszy pokos? Zobaczymy. Prawdopodobnie jak pogoda się utrzyma, a wygląda wszystko na to, że się utrzyma, no to będzie fajny pokos mieszanki gorzowskiej. No niedużo, bo trzy hektary, ale już może ten, do przetestowania nowego nabytku będzie możliwość. No. Już prawie jestem w domu. Tonę cementu wziąłem, tak policzyłem, że mniej więcej tyle będzie potrzeba. Także no, widzimy się zaraz w domu. No i mamy kolejnego dnia. Wczoraj za dużo się nie udało zrobić, bo betoniarka nam trochę problemów y, zrobiła. Y, tutaj, tu taki ziger jest i on wyleciał i cała ośka wpadła nam w przekładnię. Y, I trzeba było tutaj rozkręcać i ten, i nowy ziger dać, nowy uszczelniacz od razu kupiłem, żeby był. I co? Dzisiaj się za to zabieramy. Jesteśmy w podojeniu. Yy, tutaj cement trzeba będzie później tu postawić. Koparkę wziąć. Najpierw muszę paszowóz odczepić. Yy, brat właśnie skończył oprzątek, poszedł teraz na śniadanie. Ja już śniadanie zjadłem. I zabieram się właśnie tutaj za ten za odczepienie paszowozu, podczepiam betoniarkę i lecimy z tematem, bo to już jest piątek. Już powinno to być dawno zrobione. Także no, wczoraj wieczorem jeszcze paliwko przywieźli. Yy, teraz u nas cena jest sześć pięćdziesiąt cztery. Także no nie najlepiej z ceną jest. Ostatnio było trochę taniej kupione, już teraz nie pamiętam, ale wiem, że taniej było. To na pewno. Także no zobaczymy, co tam będzie się działo z tą ceną paliwka. No ogólnie często się pytacie, ja kupuję B, B siedem paliwko, także B siedem w takiej cenie. dwa i pół tysiąca kupiłem. Także no. Dobra, odczepiam paszowóz, podczepiam betoniarkę i widzimy się później.
No i dobra. A brat widzę też już jest.
Już teraz nie pamiętam, ile worków liczyłem na betoniarkę. Czekaj, zaraz powiem. Policzyć muszę. Liczyłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pięć worków na betoniarkę.
A to jest półtora. A. To jest jednak lepsze. To już jest. Będzie padać czy nie będzie padać?
Co?
Czy będzie padać?
Będzie padać? Nie, to... No i dobra, teraz trzeba odtąd. Jeszcze ziemi trochę wpadło. Dobra. Lejem.
Czekaj, czekaj, daj mi wyjść, bo to zaraz chlupnie i...
<laughs>
Wow.
Normalnie.
Dobra.
Ja nie mogę, ale to jest pogoda taka na to, że szok. Dobra, jestem z drugą betoniarką. Mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy to wyjdzie, także próbujemy.
Ja nie... Ile tu betonu wejdzie? O Boże. No dobra. Trzeba jeszcze przynajmniej jedną taką zrobić. Tutaj. Jak nie dwie. Masakra. Ogólnie plan jest taki, że robię taką gęstą, taki gęsty beton i ten. Potem powoli będziemy tego słupa zatapiać i przez no trzy cztery godziny ładowarką będziemy go trzymać w pozycji takiej, jaki ma być. Zobaczymy, czy to wyjdzie, czy nie. Najwyżej będziemy mieli krzywo zalany słup. Także zobaczymy.
No i dobra, na patencie jest. Yy, ładowarka tylko uziemiona. Do wieczora, tak mi się wydaje, że powinno już być ok. Także wypoziomowany zostawiamy tak jak teraz. No i dobra, mamy już wieczór dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tu jak przyszłem, to jak patrzę, pas już taki, nie no, słup już raczej stoi sztywno. Odpalimy i opuścimy. Bo trochę popuścił, ale nie dużo. Mi się wydaje, że na ramce mógł opuścić trochę. Ale słup stoi, to najważniejsze. Raczej się nie przechylił. Co to tak kopci? Ach. Beton jeszcze mięciutki. Ja nie mogę. No. E, tak to jest już sztywny. Dobra, nie będę nim ruszał, żeby się nie rozrzadził beton. Jutro powinien już być bardzo sztywny. No i dobra. Pierwszy słup w tym roku stoi. Myślę, że będzie dobrze. Tutaj ta dziura była e, dosyć rozjechana, bo mi się tutaj z przodu zapadło. Przez to tutaj trochę więcej betonu jest. Ale to myślę, że nic nie, nie, nie szkodzi.
To tak, że jak w razie czego kiedyś kosiarkami czy coś, żeby nie było tutaj ta, takiej górki. No, dobra. Także co? Tam w tamtych y, dziurach sprawdziłem, nie ma, nie ma wody. Także będziemy tam mogli y, postawić normalnie. Jutro postawimy słupy. I myślę, że jutro jeszcze będę zalewał betonem. Jak się uda. No. Także co, kurde. Pełno. <coughs> No, także co, na dzisiaj? Na dzisiaj będę kończył. Nie wiem, może nie tak jak powinno się to robić, ale efekt końcowy jest, jest zadowalający, to najważniejsze. Także co, na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, cześć!